Cześć dzieciaczki, jak tam u was? Czy chcecie mi dzisiaj pomóc?
No, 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 no.
Nie słyszałem.
Umrzyj.
To świetnie! I ze mną jest Terminator i dwie małpy, które są mądrzejsze od Terminatora. Bo mają siekiery.
Nieprawda, nieprawda. Nieprawda, nie.
A masz siekierę? Bo ja mam pałkę. Metalową, z którą można bardzo dużo zrobić.
Ja też mam siekierę.
I to bardzo przyzwoitych, jak i nieprzyzwoitych rzeczy.
Spróbujcie, naprawdę warto.
Tak, dobra, dzisiaj idziemy na kajwy. O, ty, balon idzie do nas! Będą zakupy, kuźwa.
O, balon, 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 balon.
Mamy supermarket obok. Ty,
Super.
bo my chwilę graliśmy, w sumie tworzyliśmy i w ogóle.
Super.
Ej, gdzie ten balon idzie? Kuźwa, wracaj! <laughs> Gdzie ty idziesz? Ej, no wracaj! Masz tu dwóch klientów! Come back! Wracaj!
Come back, właśnie, come back, szybko.
Gdzie on idzie? Ty no gdzie on idzie? Ej, no come back! No fuck, wracaj! No co za... Jakich?
Straciłem.
Matko, czy to jest jeszcze większe niż było przedtem?
Jest.
No co za...
Zobacz, jaka teraz mapa jest.
Jakich... Nie no.
Jebać to.
Teraz będzie, gdzie ty jesteś?
Dobra, idziemy na kajwa, ale wiesz co jest najgorsze?
Aha, tu jest.
Ja mam 5 jagód. Ty masz jakieś... Masz więcej jedzenia?
3.
O, dobra, skrzynki się odnowiły. Mhm.
O, dobra.
Dobra, wiesz co najgorsze będzie w tym cave'ie? Ty, jeszcze te gobliny się odnowiły, o kuźwa. Ja pitole, taki damage? O, chyba ze mnie jaja sobie robicie. O fuck. Uczyłeś się bić?
Nie.
Dobra, dzida, dzida, dzidą, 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 dzidą.
Mamu, mamu.
A kuźwa. Wiesz co, ten muł to... Kuźwa, małpy zaraz zarąbią. Get the fuck out z tym.
O, dobra.
O, mango!
Mango!
Dobra, mamy wreszcie mango.
O, jednak potrafię się bić, widzisz?
Wiesz co, walić, wiesz co, weźmy, dajmy małpom, nie wiem, dzidę.
Moja szkoła.
Kuźwa, gdzie jest moja dzida? Halo, gdzie jest moja dzida? Kuźwa, gdzie jest moja dzida?
Inteligentna osoba nie ma.
Kuźwa, gdzie jest moja dzida? Moja dzida się zmieniła w ten. Co jest?
Ja ją mam.
Masz dzidę? Dobra, to walcz.
A.
Czekaj, a ja mogę... Nie no, nie mogę... Jeżeli zjem mango, to będzie problem. No kuźwa. Ty weźmy, zawróćmy i zjedzmy coś. Fuck!
Fuck, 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 fuck. Jestem na hita. Ewidentnie jestem na hita. Ty weź postaraj się nie zabić i nie stracić małp.
Ej, małpy! Małpy!
Od razu ci mówię, ja lubię swoje małpy.
Ale już nie żyją jedna.
Miałeś moją dzidę. Miałeś dzidę, najpotężniejszą rzecz i...
Przyznam.
Wiesz, jakie to było mocne? Maciek, dzida to jest nasza najpotężniejsza broń.
Ale...
A wiesz, że ona kosztowała dwie sztabki metalu?
Nie wiem. No niestety.
No niestety, kuźwa, nie mamy ani jednej sztabki metalu, mamy łuk.
Spokojnie.
Mamy w ogóle cokolwiek do jedzenia?
I nie mamy małp.
Bo ja nie chcę marnować tego mango.
Właśnie. Czemu małpy straciliśmy?
Nie wiem, bo może miałeś siekierki zamiast tego? A ja chciałem dać małpie tą.
O, małpa! Witaj, małpo.
Wiesz co, potrzebujemy 3 mang.
Przeżyłaś? Dawaj siekierę.
Dobra, to się przyda. Ja potrzebuję coś jeść, bo ja zdechnę. O matko, to tak mało. O matko, to tak mało.
Lubię placki.
O, że ci rozwalimy cave'a albo coś.
Maciek, ja tworzę nową rzecz. Dobra, dobrze.
Widać, że nie szanuję pracowników.
Aha. Dobra. Twój kucharz najlepszy. Nawet Gordon Ramsay. Gordon Ram... Kuźwa, kto wymyślił to? Gordon Ramsay <laughs> tak dobrze nie gotuje. Nawet Magda Gessler.
Kurde, tak nie może być.
O ciul! Ja pitole, to zadaje strasznie dużo damage'a naszym małpom. Ty, no ty, co to jest? Nasiono z kolcami. O fuck. Shit. Idź, idziemy stąd, idziemy stąd, wiewamy. Nie, nie walczymy z nim. Kuźwa. Ty, no bo... Ty, no to jak zrobić? Ty!
Pomóż!
O, bo to tutaj.
Zaraz małpy stracimy.
Zestaw...
No i po małpie. Broń nasze małpy.
Ty. Dobra, potrzebujemy żwiru.
No jest.
Ty, dobra, potrzebujemy mchu, żwiru i jeszcze czegoś. Wiesz co, ta dzida jest lepsza.
Ale dawaj mi ci. No wiem, ale to ciężko mieć.
Kuźwa, zostaw małpę. Ona idzie na wojnę.
Dobra, nietoperze. Dobra, jest, dobra, już nie ma tego.
Wojsko moje.
Mamy mięso, ale będzie potrzebne trochę mchu. I będzie potrzebny ten. Dobra, będzie... Czekaj, co będzie potrzebne? Potrzebne będzie kamienie, duży kamień i mech.
O, złoto.
Mamy gdzieś mech. Gdzie był mech? A ty go masz. Kuźwa.
Ja mam.
Typie. O, dobra, pałka też się nadaje.
Atakujcie już.
Pałka też się nadaje. Wiesz co, ja bym dał małpie.
Mech.
Nie, dałbym małpie kamień, znaczy ten kij.
Dajcie mi, daj im kamień właśnie. Nie, ja już nie mam życia. A ja patrzę po tych ludziach. Uuu, sztabka.
Spinjitzu weź nawalej.
Ale ja nie mam życia.
Dobra, mam kij. Dobra, będzie też... Kuźwa, coś mnie nawala. A, goblin. Akurat kiedyś się zajmowałem małpą. Ale rozwałka to jest.
<gasps> Gmacka!
Dobra, A, czekaj, to one nie umierają? Nie, można ich chyba dobić.
I zrobiliśmy cave'a.
Dobra, będą potrzebne jagody ogólnie. Walczysz z nimi?
Ej, cave'a
O, dobra, mamy mango.
O, zrobiłeś to. Brawo.
Dobra, czyli czekaj, ale w tym no to chyba też nie ma. Dobra, weźmy, rozwalmy to. Dobra, udało się.
O, udało ci się. Co tu jest?
Dobra, i...
Sztabka metalu.
Masz sztabkę metalu? Dobra, git.
Tak. I mam lepszą siekierę, wersję druga.
O, to git.
To wywalamy, to wywalamy i to wywalamy.
Ty wiesz co, jakby ta skrzynka się czasami bagowała. O, mam młotek lepszy. Ale teraz pytanie. Skoro w tych dwóch rzeczach nie było tego badziewia, wiesz, żagla, to teraz pytanie, jak wytworzyć tutaj kuźwa żagiel?
A. A, to nie wiem.
Weź nie pierdol.
A, tu jest jeszcze muł. Świetnie. I potrzebuję kamyków.
Jednak widzisz, jest
Mango mamy i fajnie by było, jakbyśmy mieli, nie wiem, jakoś zrobili tak, <laughs> żeby tworzył się jakkolwiek muł albo cokolwiek.
to, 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 to. O, to może być.
A, nie da się tak. Dobra. Czy ja mam...
To chowamy.
Co to jest?
To ja to sobie zostawię.
Czekaj, coś odblokowałem i... Staw? Sad? Śmieci? Kuźwa, co to jest? Miejsce uprawy drzew.
O, drzewa.
Drewno jakieś. Listwa z mocnego drewna, trzcina, pszenica. Nic z tego nie mamy. <laughs> Stawy. Kuźwa, kropla wody, muł, kamienie. Nie, brudna woda. Też nic z tego nie mamy. Zestaw zaklinacza zwierząt. Tym bardziej z tego nic nie mamy.
Ej, masz muł?
Nice.
Ej, masz muł?
Czekaj, mamy jakieś ziaronka? Ty kuźwa, co tu mogę?
Albo masz gwoździe.
Nie mam gwoździ.
Muł albo gwoździe.
Wiesz, z czego się robi gwoździe? Gwoździe się robi z metalu. 3 sztabki metalu.
Metal rzuciłem ci.
Gdzie ty masz metal? Kuźwa.
No rzuciłem.
Serio? Wszystko wziąłem, ale nic poza... Co jest metalem? Ty, co ty masz tam je? O, dobra, czekaj.
O, metal.
Kuźwa, zaraz znajdę. Mam to tak zapakowane. Wrzuciłeś mi specjalnie wszystko, żebym się kuźwa męczył.
Nie.
Wcale. Dobra, mam chyba już wszystko. Kuźwa, czy to... No ja... No chyba ze mnie jaja se kuźwa robisz. Daj chwilę.
1 hour later.
Ty się poddajesz, tak?
Nie, to już chyba tylko wtedy trzeba iść na gobliny.
Ale dawaj po małpę.
Będziemy się bawić Goblin Slayera.
Ej, małpę, małpę. Do małpy idziemy jeszcze.
To jest... Albo trzeba będzie bawić się w totemy.
Mam małpę, dobra, widzę ją.
Gdzie to jest? To gdzieś tutaj? O, tutaj! Takie badziewie.
Dobra, mam. Mam małpę.
Dobra, to jest tam z przodu, a coś z tyłu jest? Nie, nic nie ma.
4 małpy!
Ty. Ale wiesz, że my nie mamy zbytnio jedzenia.
O tu!
Dobra, chodź tu.
Wiem, a ja mam pełne życie. I 4 małpy. Gdzie jesteś?
Okej.
Nie no.
No to tylko kamień. Kuźwa, nie wiem jak wygląda tutaj zbytnio. O, czekaj, a ten kamień to jest kamień, czy to będzie jakaś ruda?
Co to jaki cave? Jaki cave?
Nie, to jest tylko kamień. Dobra, chodź.
Dawaj.
Halo? Nie ma tu nikogo? Co to jest? Dobra, to się przyda.
Jest muł. Dobra.
Mu się zawsze przyda. Ile tu jest skrzynek? Kuźwa, nie ma co. Idziemy na ten skrzynki.
Jagódki.
Jak będzie tu jakiś Janusz, albo jakiś debil, albo jakiś dres, albo nawet nie wiem kto, to powiemy, że zapomnieliśmy wódki.
Nie.
Okej? Powiemy, że zapomnieliśmy jego prezentu.
Dobra. Tak.
Albo powiemy mu, że dzisiaj są jego urodziny i dajemy mu mięso.
もうあんたたちなんかに付き合ってやるの。
Ale mamy armę, mamy 5 małp.
Wziąłem tą wersję drugie.
Wiesz co? Ale wiesz, że te wszystkie małpy są beznadziejne? Bo co z tego, że mają ten? To chyba nie ma tu żadnego jakiegoś większego zagrożenia, jeżeli chodzi o to. Kuźwa. Ty dosłownie.
Ale atakują.
Już? Dobra, teraz liczymy na to.
Nie, jeszcze.
Nie no, już koniec.
A patrzyłeś całą mapę?
Znaczy nie, jeżeli chodzi o tego cave'a, to już chyba.
Wątpię. Mamy wieżę, jeszcze mamy tam dwie strony.
Co? Ty, ale to jest... Ty, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że to jest jedyny cave tutaj jeszcze. Bo tu nie ma schematu.
Nie, jeszcze sobie stąd małpę weź. To damy ją do wojska.
Dobra, małpa się zawsze przyda. Dobra, damy jej...
Dobra, idziemy z tamtej strony.
Ej, było to dzida? Nie, to nie ma. Chociaż może? Nie, nie ma dzidy.
Ile miałeś gwoździ? Pewnie dwa.
Ty, wiesz co mnie niepokoi? Nie mamy ani jednego schematu.
No. Poważnie? Poważnie?
No, dosłownie nie mamy schematu na kuźwa ten żagiel. Nie wiem, może jest jeszcze jeden cave.
Ja pytam się poważnie, takie słabe. Ale to jest taki słaby cave.
Ale nie, ten był spoko. Ten łatwo poszedł. Szczerze? Ten bardzo łatwo poszedł. Tyle, że mnie bardzo jedna rzecz niepokoi. Nie mamy kuźwa schematu.
You must work for me. I need
Dosłownie.
No.
Bo to jest bardzo duży problem. O, Oli awansuje. No kuźwa, no nie wiem jak... Brakuje składnika przepisu. No kuźwa, no świetnie. Tyle, że nie wiem jak. Kuba, idź, awansuj. Nie, idź, awansuję. Okej. Spoko, awansuję. No dziękuję, no świetnie.
<laughs>
O, znalazłem jeszcze jednego cave'a.
O! Gdzie? Gdzie jesteś?
O, dobra, ten już jest duży. Kuźwa, ten już jest wciul duży.
Małpa! Nowa mapa!
Ej, ten już jest bardzo duży. Ja pitole.
Ej, wzywaj małpy.
Chodź do mnie.
Ty, ja jestem idiotą, bo ja tu mam mało życia. O fuck, a to są nietoperze. Fuck, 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 fuck. Idę coś zjeść. Fuck, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck. Jak się A w sumie weź mnie zabij. Zabij. Zabij.
そうか。
Get the fuck out. Spinkalać. Kuźwa, umarłem. Dobra. To jest tak bezsensowne, co ja teraz robię, ale może się to uda. I się przyda. Nie wiem tylko jeszcze do czego, ale dobra. I odblokowałem drewnianą podłogę.
To ja ją też odblokowałem.
Aha, to fajnie. Warto wiedzieć. Pręt wielofunkcyjny muszę też, ale dobra. Musimy mieć jeden metal. Jeden metal i będę miał wtedy więcej, bo muszę wytworzyć gwoździa. Warto, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Dobra, dosyć dużo w tym odcinku zrobiliśmy, więc no, to my będziemy się żegnać i pa!
Ja wiem, ile coś cię zajmuje.